Siemano, z tej strony ja, dzisiaj będziemy grać w Painta, a więc tak, o, witam. Mam tutaj trzy, trzy różne poziomy, jak widać, i po prostu będziemy grać w Painta, także tak, dobrze, więc pierwszy poziom, o cholera, jest trochę trudny, mam nadzieję, że nie przegram. Dobra, stawię sobie postać, dobra, to jest nasza postać i idziemy. Idziemy na spokojnie, spokojnie. Ach, nie. Dobra, na szczęście możemy zrestartować, mamy nie, nieskończoność życia. Ciekawe, czy ta gra kiedyś dostanie update hardcore. Dobra, idziemy, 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 idziemy. O, dobra, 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 dobra. I jesteśmy na mecie. Uff, dobra, pierwszy poziom. Pierwszy poziom. Przesz, prze, przeszedłem. Następny. O cholera, co to jest? Dobra, stworzymy sobie postać może różową tym razem. Dobra, start i idziemy. Okej. Okej. Chyba tu trzeba zawrócić. Nie, ja się teraz tutaj wracam. Kurde. Nie! Dobra, dobra, przynajmniej wiem, jak nie iść. Tu nic nie ma. O, nie! O, tutaj, o, tutaj jest. Jak ja tego nie założyłem? Tutaj, tutaj, dobra, jesteśmy na mecie. Wspaniale! Dobra, teraz trzeci poziom. Okej, dajmy sobie zielony. Spróbujmy to tak zespeedrunować. Dajmy sobie, dajmy sobie może coś innego. Może to. Dobra, idziemy. Idziemy z sprayem. Dobra. Tędy, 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 tędy. Tędy. Tędy, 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 tędy. Tędy? Nie, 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 nie. Tutaj nie ma przejścia. Tutaj, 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 tutaj. Nie! Dobra, dobra. Nie wiem, może kolor linu. Albo wiem, milion lat temu uczyli nas tego na informatyce. Zaznaczyć, przejrzyste. Tak, czekaj, sobie tak dokładnie. Tutaj, w ten sposób dokładnie. Jeżeli będziemy trzymać shift, tak, działa. Idziemy. O cholera, jak tu przejdę. Muszę się troszeczkę zmniejszyć. O, dobra. Idziemy. Tutaj teraz. Idziemy, idziemy, idziemy. Tędy, tędy, tędy. Tędy. Jak dobrze, że w tej grze można przybliżyć, że ta gra jest jakaś chociaż cywilizowana. Nie to co, na przykład LOL. Tędy, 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 tędy. Nie wiem, czy się to zmieszczę. Dobra, pomniejszę się. Mamy to. Jesteśmy na mecie. Dobra, to wszystko.